Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i zobaczcie, od razu pierwsza bluzka, bardzo ładna, ażurowa. Co prawda jest tutaj ładny dekolt, ale nie ma ramionczek. 36 zł, taka po prostu jakby bokserka, no taka bluzka bez ramion, tylko że po prostu z ażurku, tak, sweterkowy ażurek, bardzo ładna. Kolor to jest taki leciutko beżowy. Bardzo ładny. I zapraszam, kochani, na dzisiejszy film. Zostańcie ze mną, będą bardzo fajne rzeczy z nowości. Oczywiście na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy. Tutaj już oglądam sukienkę za 40 zł. Tak ona się prezentuje również z tyłu. Tutaj zapięcie na guziczek i rękawki są haftowane. I tutaj największy rozmiar będzie XL. Bardzo fajna sukienka w iście, takim teraz modnym kolorku. Tutaj znalazłam jeszcze takie bluzki ażurowe. Co prawda w dotyku nie są jakoś super chyba jakościowo, no ale jest to taki modny akcent. Wiadomo, jedną rzecz jakąś tam można sobie taką zakupić. I tutaj cena tej białej bluzki to <clears throat> 26 zł i tutaj również XL, największy rozmiar. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, będzie mi bardzo miło. Tam link w opisie filmu jest do wirtualnej kawki, także możecie z tego skorzystać. Z góry dziękuję. A tutaj już oglądam bluzeczkę z okrągłym dekoltem. Rękawki tutaj są takie pofalowane, dół również. I to jest taka bardzo urocza bluzeczka. Do wszystkiego będzie pasowała, do jeansów, do białych rzeczy. XL, największy rozmiar i 26 zł ona kosztuje. I tutaj z tyłu jeszcze zobaczymy, czy coś ciekawego, nowego. No i bardzo fajna jest bluzeczka. Tylko powiem Wam, że jak na rozmiar L, który tutaj wzięłam, no to jest ona krótka, więc to będzie taka z tych krótszych, ale bardzo ładna. Jeszcze ma tutaj takie dżeciki, kamyczki przyczepione, także ładnie się to mieni. Ładnie się ona prezentuje. I teraz cena tej bluzki to 30 zł i tutaj XL będzie największym rozmiarem. Od razu przechodzimy do kolejnej rzeczy, która tutaj wisi obok, czyli beżowe spodnie. Oczywiście wygodne, bo są na gumie, mają troczek w pasie, mają też kieszenie z przodu. Z tyłu już są gładziutkie, tutaj już nic nie ma, akurat tak tutaj komuś coś spadło, źle powieszone, ale bardzo fajne, 50 zł kosztują. Kolor też jest bardzo ładny.
Taki beżowy, więc też do wszystkich rzeczy, do wielu będzie nam pasowało. Tutaj jeansowa spódnica i ostatnio Wam pokazywałam taką bluzkę w beżu i to jest taka sama, tylko w kolorze różowym. Nie pamiętam teraz, czy ona była, czy nie. Znalazłam jeszcze dzisiaj bardzo fajną kurtkę w kolorze takim ecru. Fajne ma tutaj te kieszenie, bo one są takie ażurowe i ciekawie to bardzo wygląda. Tak się prezentuje tył kurteczki. Tutaj nawet 2XL, jak widzicie, z tego będzie. I tutaj cena jest 80 zł za taką kurtkę. Takie, wiecie, kurtki zawsze narzutki się nam przydadzą, bo nawet do jakiegoś tam wyjścia narzucić na t-shirt zawsze troszkę cieplej, osłoni przed wiatrem. Pojawiły się też klapki. Wyglądają bardzo ładnie w kolorze czarnym z takim złotym jakby łańcuchem, taka ozdoba. I tutaj w kolorze karmelowym, bardzo ładnie wyglądają na żywo. Cena tych butów, klapek to 40 zł i tutaj macie od 36 do 41 standardowo. Przepiękny kolor jest również tej koszuli, która tutaj wisi, ale coś mi się kojarzy, że takie koszule właśnie w tym kolorku ja Wam pokazywałam, więc tutaj tylko tak po prostu Wam pokazuję. Za 50 zł jest taka koszula z długim rękawem dostępna. Pojawiają się też spodnie, dalej wygodne, bo na gumie, w takim jakby materiał taki plisowany, lekko coś takiego. Bardzo też fajna propozycja i wygodna. Jest również beżowa torebka ze złotymi tutaj okuciami, elementami i tutaj mamy cenę 50 zł. To tak z nowości i lecimy dalej, kochani. Jeszcze będzie parę fajnych torebek. No i tutaj, tak jak widzicie, jeszcze jakaś ładna bluzeczka niebieska wisi, ładne spodnie. Też jeszcze cały czas szeroka nogawka, sukienka na ramionczkach w kolorze niebieskim. Bardzo ładne są te kolory tej wiosny. Także lecimy dalej, kochani. Tutaj basicowe body. No i takie bluzeczki też, można powiedzieć, bez rękawków, pod jakieś marynarki i tak dalej. A tutaj mamy sukienkę. Sukienka jest w paski, jest ona z takim również paskiem, z taką sprzączką. Jest cała zapinana na guziczki, 60 zł kosztuje. Bardzo ładnie wygląda, tutaj 2XL z tego dostępne. Możemy ten rękawek sobie tak podpiąć na guziczek. Ładnie to wygląda. I tutaj jeszcze zauważyłam, że jest taka sukienka Zobaczcie, tutaj ma kołnierzyk, ma kieszonki, z przodu rękawek jest taki podwijany i również są guziczki i pasek ona jeszcze posiada. I też jest to taka sukienka dłuższa, bardziej bym powiedziała no maxi, tak? Zależy, no bo dla mnie to by było na pewno maxi, dla niektórych mogło być midi. 70 zł kosztuje, wiadomo, wszystko trzeba sobie zmierzyć i dopasować pod siebie. Kochani, aż przystanęłam sobie, bo po prostu ponadczasowy, słuchajcie, zestaw można stworzyć. I takie piękne białe spodenki, eleganckie, w cenie 40 zł z czarnym paseczkiem. Tutaj mamy zakładki z przodu, mamy szlufki oczywiście, możemy sobie pasek zmienić, jak nam się nie podoba. Ładne zakładki, tutaj odwijana ta nogawka. Oczywiście one wymagają odprasowania, ale idealnie do tego właśnie pasowałaby ta koszula. Tutaj ten rękaw jest też krótszy, odwinięty, mamy kołnierzyk. No i to jest linia tutaj z lnem. Nie sprawdzałam, ile tego lnu jest, aż jestem ciekawa. 40 zł kosztuje. Bardzo fajna propozycja. Tutaj jeszcze wiszą, ale wiecie co, już inny jakiś model koszule, także myślałam, że jeszcze lniane, ale niestety nie. Może się pojawią. Tutaj kolejne propozycje, już zobaczcie, sukienki. No jeszcze tak na długi rękaw, również z haftem w cenie 60 zł. I ta sukienka występuje, ona z tyłu tutaj jest już gładka. Ten haft się pojawia tylko z przodu i jest właśnie jeszcze druga wersja kolorystyczna, czyli ten ładny niebieski. Przepięknie to wygląda i zobaczcie obok brąz i jak to ładnie obok siebie, ten niebieski z tym brązem. Mega to pasuje. Sukienki są prążkowane, kolejne z krótkim rękawem, mamy kołnierzyk. Ja tutaj szukam, bo myślałam, że one są jeszcze czarne, ale nie widzę, nie znalazłam. Zobaczyłam tylko te brązowe w cenie 40 zł. Natomiast prążka są takie bez kołnierzyka, dekolt okrągły, są beżowe i czarne z tego. I one są właśnie takie krótsze, tak jak ta brązowa, czyli bardziej taka mini sukienka z krótkim rękawem, XL największy rozmiar i tutaj mamy ją za 30 zł. Obok wisi taka bardziej, można powiedzieć, elegantsza sukienka, bo tutaj na podszewce. Taki wzór kwiatowy spadło mi, ale zaraz podniosę. Oczywiście nagram sobie tylko cenę 30 zł i tutaj XL jest największy rozmiar z tego. Ładny kolor ma ta sukienka. Znalazłam też dzisiaj taką kamizelkę, prześlicznie wygląda, taka jeansowa w cenie 50 zł. XL jest największym rozmiarem, pokażę Wam, jak wygląda z tyłu. Naprawdę fajna kamizelka, gdzieś przykuła moją uwagę.
Bardzo fajnie wygląda, podoba mi się i ładny kolor jeansu. Zestawiony akurat tutaj ze spodniami również na gumce, również troczek, czyli idziemy w wygodę cały czas w kolorze też najmodniejszym tego sezonu, czyli różowy kolor. Na mnie pewnie oczywiście spodnie za długie, więc ja nawet, wiecie, nie mierzę już tego. 40 zł, 2XL największy rozmiar. I do tego można sobie też na przykład albo tą kamizelkę założyć, albo taki sweterek. Sweterek, zobaczcie, jest taki cały ażurowy. Tutaj aż się zdziwiłam właśnie, jak to jest. Ktoś tutaj ściągnął tył tym sznureczkiem, ale wyprostowałam. 50 zł kosztuje tutaj chyba XL. Największy jest rozmiar i co ciekawe, tą bluzkę czy tam sweterek możecie sobie nosić jak wolicie, przód albo przód macie dekolt głęboki, albo tył, tak? To już interpretacja tutaj zależy od Was. No i kolejna rzecz, czyli taka naprawdę no maxi sukienka na ramionczkach w kolorze takim niebieskim. Pani akurat tutaj ekspedientka sobie przesuwała sukienki 60 zł. Pani, słuchajcie, cały czas coś dokładają, więc na pewno no, jakieś fajne rzeczy się pojawią również niedługo. Pewnie Wam też nagram. Tutaj fajna bluza, no jeszcze taka ocieplana, ale to nie jest już takie bardzo grube ocieplenie. W cenie 40 zł, ale tutaj mamy chyba tylko do Elki tą bluzę z takim fajnym napisem Malibu, Kalifornia. Pojawiły się też spodenki takie ala jeansowe. Zobaczcie, i też bermudy. Tamte to były paperback, tu macie bermudy w takim kolorze bananowym. Największy rozmiar będzie 44, z tego w cenie 60 zł. One są jeszcze w czarnym kolorze, a te paperback tutaj znalazłam właśnie takie denimowe, też 44 będzie tu największy i cena jest 40 zł i są też w kolorze śmietankowym. I kochani, w Sinsayu bardzo dużo oczywiście sportowych rzeczy też poprzychodziło, dużo topów, dużo kolarek, dużo bluz, są też krótkie bluzy, dłuższe, nawet takie spodenki z fajnymi paskami. A ja tutaj idę, bo bardzo ładny kolor koszuli tej zielonej, tutaj mamy kaptur. Co prawda jest ta bluza tak wygląda, jakby była na staro, <laughs> słuchajcie, robiona, bo tak jakby spęczkowana. Nie wiem, czy to jest celowy zabieg, czy one mają tak wyglądać, bo jak tak mają wyglądać, to bym nie kupiła. 50 zł. Nie wiem, czy to było widoczne na filmie, ale ogólnie kolor bluzy fajny. I jeszcze Wam pokazuję bardzo fajne torebki. Tutaj akurat taka mniejsza, zobaczcie, na takim ładnym pasku. Bardzo mi się ta torebka spodobała.
Pokażę Wam cenę oczywiście i ona kosztuje 40 zł. Ładne połączenie, właśnie beż z karmelem. Teraz będzie mnóstwo tych właśnie takich fasonów torebek. Tutaj za 60 zł mamy kolejną torebkę z takim wkładanym jakby workiem. Można sobie to, wiadomo, zasunąć, zabezpieczyć, żeby nam nikt się tutaj do tego nie dostał. I kolejna rzecz, czyli taka torba A4. Tutaj łączenie z czarnym kolorem beżu, 50 zł kosztuje. I tutaj kolejna, ale ta chyba już była, tak mi się kojarzy kiedyś na filmie. I tutaj mamy jeszcze jedną, też połączone z czarnym kolorem ten beż. Tutaj w środku jest taka o jedna kieszonka i nic więcej tutaj nie ma. Cena torebki to 40 zł. Dziękuję kochanie za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.